Prowadzisz luksusowego SUV-a? Oczekujesz mocy, komfortu i bezpieczeństwa. Ale co, jeśli powiemy Ci, że możesz mieć to wszystko, płacąc za paliwo o połowę mniej? Przedstawiamy Volvo XC90 2.0 Turbo z innowacyjną instalacją LPG BRC Sequent Maestro. Nowoczesne silniki Volvo z bezpośrednim wtryskiem to zaawansowana technologia, która dotąd wydawała się niemożliwa do efektywnego zagazowania. System BRC Sequent Maestro został zaprojektowany właśnie dla takich jednostek. Dzięki precyzyjnemu dawkowaniu paliwa i znikomej dawce benzyny, zaledwie 1-2 litry na 100 km, Twój silnik pracuje tak, jak go zaprojektowano. Pożegnaj się z wysokimi rachunkami. Oszczędność na każdym 1000 km to setki złotych. Zwrot z inwestycji? Często już po roku jazdy. Pełna pojemność bagażnika zostaje zachowana, stosując 50-litrowy zbiornik. Wlew gazu ukryty jest pod klapką paliwa, a elegancki przełącznik BRC idealnie komponuje się z wnętrzem. Jazda na gazie to nie tylko oszczędność, to także Twój wkład w ekologię. LPG generuje mniej szkodliwych substancji, jest czystsze. Volvo XC90. Luksusowy, rodzinny, bezpieczny. A teraz, dzięki BRC, także niewiarygodnie ekonomiczny. Skontaktuj się z nami już dziś, aby wycenić instalację BRC Sequent Maestro w Twoim Volvo XC90 z silnikiem 2.0. Do zobaczenia w Alltop.